Cześć! Znajdujemy się przy ulicy Targowej, gdzie już za chwilę zaprezentuję Wam wygodną kawalerkę w kameralnym budynku otoczonym zielenią. Zapraszam.
Łączna powierzchnia mieszkania to 22 m2. Na wejściu wita nas przedpokój, który pomieścił dwie szafy. Po prawej stronie pokój z dużymi oknami, dzięki czemu mieszkanie jest dobrze doświetlone. Znalazło się tu miejsce na część wypoczynkową, w której znajdziemy łóżko oraz szafę na ubrania. Po drugiej stronie w chwili obecnej gabinet do pracy. Tuż obok oddzielna mała kuchnia, która pomieściła najpotrzebniejsze sprzęty oraz meble. Bez problemu można usunąć tu ściany i przenieść kuchnię do salonu. Ostatnie pomieszczenie, komfortowa łazienka, a w niej kabina prysznicowa, pralka oraz umywalka. Jeśli cenisz sobie ciszę i spokój, a jednocześnie zależy Ci na w pełni rozwiniętej infrastrukturze oraz dostępie do metra, to ta oferta spełni Twoje oczekiwania. Trzypiętrowy budynek zlokalizowany jest przy ulicy Targowej, w sąsiedztwie drzew i niskich budynków. Dla spragnionych zakupów w pobliżu lokalne bazary, liczne sklepy, centrum handlowe Galeria Wileńska, a dla chwili odpoczynku w odległości kilku minut pieszo Park Praski czy Miejski Ogród Zoologiczny. Lokalizacja ta to synonim dobrej komunikacji w tej części Warszawy. 2 minuty spacerem do metro Dworzec Wileński, a w pobliżu także liczne przystanki tramwajowe i autobusowe.
Kawalerka z potencjałem w sercu Pragi Północ. Takie mieszkania szybko znikają z rynku, więc jeśli zainteresowała Cię ta propozycja, zadzwoń.